Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Skóra i to będzie nowa seria na świecie trzydziestym czwartym, to jest Polski i seria będzie miała nazwę Nic nie wydamy. Czyli jedyne rzeczy, które będziemy mieć, to z misji. Jak widzicie, postać. Zakładamy już takie rzeczy. O, widzicie. Patrzymy sobie na dierwu, możemy iść do cygana. Zobaczymy, co nam wypadnie. I kręci się, kręci się, kręci. Nie. Kamień, nie. Złoto. Item. Drewno. Lochy? Mamy jakieś? Nie. Karczma się skończyła. Wygrana. Zobaczmy, czy czegoś więcej ma. Przyjmujemy. Postać. Zakładamy. Wchodzimy sobie na karczmę. I też przepraszam, że nie było filmu w okresie świątecznym. Nie miałem czasu po prostu. I lecimy. Budki mamy. Przyjmij. Gabinet Maroku. Ale bym już kupywał te rzeczy. Ale bym już kupywał te rzeczy. Ale nic nie wydajemy. Nic. No nic. Budki nie zakładamy. Możemy zobaczyć sobie na samych to. To jest pierwszy. O, złotą bramkę. sto trzydziesty szósty poziom. Stars. Maher, Moher Power. Maciek. Taxi Z R P. Fajna Endorado. Też ma złotą bramkę. Cała topka ma złotą? Nie. Taxi ma. Dwie osoby tylko mają. Dobra, idziemy tak teraz tu. Ok. Wygrany.
Pancerz. Postać. U, tego nie, nie patrzymy. Pancerz sześć. Postać. To ma. Pancerz trzynaście, inteligencja. No i to tarcz. Można sobie zarenować kogoś. Kogoś tu takiego, może wojownika. Bierzemy go na pyrę. Szósty poziom ma. Dobra, przegraliśmy. No dobra, idziemy. Tego nie. Bierzemy tylko tą misję, nie? To nic nie dostajemy. To nie ten skarb. Zbrojownia. Hmm. Czy nie mamy rękawic, pierścieni i, pis i paska. Hmm. Okej. Rób się misję, rób, rób. Dobra. No, jest trzydzieści sześć, pięć. No, tu już jest jakiś typek. Aha, ja nie wierzę, jeszcze bez gryfa, żadnego. Hmm, szkoda. Jeden. Jeden. Nie, nie wydaje. Jak widzicie, nawet e-maila nie potwierdzam, bo po co tu mamy? Jeszcze to jest? Misja tam? Nie, już nie ma. Jeszcze było w niedzielę, w poniedziałek sto pięćdziesiąt grzyba. Srebra. Nic nie ma ciekawego, więc bang, bang. No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Dobra, wygrana. Postać, level się wbił. Pasek. Trzeci poziom. Zobaczymy, jak daleko tu dojdziemy, nie? Tu nawet mam napisane. Hajsu ani grzybów. Wszystko. Misy. Misji. J.
Yy, tak. Karta się robi. Bym tyle wydawał rzeczy. Nie, nie, nie bym. Dobra, więc robimy, robimy. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nowy rok już za niedługo. Teraz co? Pierścionek by się mi przydał. Zobaczmy. Pancerz. Więc przejmę postać. I już tak wyglądają wszyscy. Nic, nic nie wydane. Tak wyglądamy. Nawet spoko. Robi się. Ale na za sześć minut, ale to już nie będzie na odcinku. Jeszcze trochę misyjek. A luk pierwszy nie wiem od którego. Ten, nie, ten jest, nie, ten jest pierwszy. No. Później jest ten, ten i ten. No, bo jeszcze mam. Znowu czternaście, teraz cztery. Tu mam prawie, ostatni, ostatni tu jest. Tu jest siódmy, tu pierwszy dopiero, a tu czwarty. Tam, tam. Tu, tu, tu. No i bijemy go. Wygrana. Patrzymy. O, jest wytrzymałość. Postać, a ja mam tu wytrzymałą. Mhm. Dobrze. Przyjmuję. No się robi. Się robi się. Tu. A nie będę spoilerował. Siły mam najmniej. szesnaście. Punktów życia też mam mało. Dobra, wchodzimy tu. Tu, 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 tu. Dobra. I robimy jakąś inteligencja, weź przestań. Tu mamy pancerz. Nie. Tu. To. Popchniemy to. Tak bym chciał to. To bym się sobie dwa. Nie wiem.
Nie, nie bierze. Bang, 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 bang. Pasek pancerza. Wezmę. No dobra. To jeżeli wam się spodobała ta seria, bo będzie więcej tych filmików, zostawcie łapkę w górę i oczywiście subskrypcję, jeżeli mnie nie subskrybujesz.